Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Uważam, że w tej chwili jest rozwój niezły, pod warunkiem, że jakość tych naszych wódek mocnych jest wyjątkowo dobra.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Jest to dla nas na pewno bardzo duże wyróżnienie. Nasza firma jest mała, rodzinna. Staramy się robić jak najlepsze produkty i uzyskanie takiego wyróżnienia w postaci złotego medalu lub podwójny złoty medal jest dla nas wielkim taką aspiracją, żeby dalej ciągnąć ten temat, rozwijać go i, i dbać o tą jakość.